Hej, hej, cześć wszystkim. No i widzicie, mamy znowu troszeczkę zimy. Powiem wam, że jak odwoziłem Leosia, to było ciemno, padał śnieg z deszczem. No widoczność była bardzo słaba. Teraz się uspokoiło, chmurki zniknęły z nieba, ale jest bardzo ślisko. Jadę 70 i to jest tak maks. I naprawdę trzeba uważać, bo pod tym śnieżkiem malutkim tutaj, który widzicie, jest lód. Także uważajcie i jedziemy. A tutaj oczywiście nasze sarenki. I tak sobie z rana śmigają zawsze w tym samym miejscu. Na pewno w tym lesie mieszkają.
Do you recall when we were young, running from all things at once?
Dzień dobry, dzień dobry kochani. Mówiłam Wam wczoraj, że dzisiaj jadę na rzęsy, zaraz się zbieram. I tak, dzisiaj zrobiłam sobie płateczki, najlepsze na świecie, te lawendowe. Polecam Wam bardzo, bardzo serdecznie. Zaraz muszę je odłożyć do lodówki. Oczu nie maluję, a miałam w ogóle nic na buzi nie nakładać, ale stwierdziłam, że dam sobie dzisiaj na twarz ten delikatny podkład od Chanel Vitalumiere Aqua. Używam go od lat i po prostu go uwielbiam. Korektory, które też teraz używam, to jest ten akurat od Rimmela, bardzo fajny. No i oczywiście najlepszy puder ostatnich moich czasów to jest La Mer, jest naprawdę świetny. To jest dość drogi produkt, ale jest naprawdę bardzo dobry i bardzo go lubię i jest też wydajny. Na początku stosowałam go na jakieś tam specjalne okazje, ale teraz stwierdziłam, no nie. Używam też od czasu do czasu na co dzień. I coś, co bardzo polubiłam, mówiłam Wam o tym, to jest błyszczyk od Lula Love. Fajnie nawilża usta i daje też takie przepiękne wykończenie. Także dzisiaj sobie ten błyszczyk nałożę, tylko trochę podkładu, korektora, pudru i jestem gotowa. Także dzień dobry, witam się z Wami serdecznie. Aha, kawy nie piłam, udało się, jestem dzisiaj bez kawy. Mówię Krzyśkowi przed chwilą, znaczy przed chwilą, godzinę temu, że jak będziemy jechać, to zatrzymamy się gdzieś po drodze w lasku, bo bardzo mi się zachciało, słuchajcie, zdjęcie takie zimowe fajne. Mówię, a nie mam żadnego takiego fajnego zimowego zdjęcia, może gdzieś zrobimy. A przed chwilą była taka zamieć śnieżna, że nie macie pojęcia. Po prostu taki wiatr, tak biało, teraz już troszkę się uspokoiło. Także no nie ma opcji, żeby tutaj wysiąść z samochodu, iść do lasku.
Ale patrzcie tam, jaka chmura, to z tego będziemy.
Ale tam jest chmura, no dokładnie, także dopiero chyba się zaczyna. No, także ja...
Nie ma co po prostu iść do lasu i robić zdjęcie. Okej, jesteśmy właśnie pod przedszkolem Leo. Nel została z babcią i z dziadkiem, a my przyjechaliśmy po Leosia do przedszkola i później tak, Krzysiek ma swoje sprawy, ja mam swoje sprawy, później jeszcze Krzysiek zabiera Leosia, wiecie, do fabryki misia, to jest takie centrum zabaw dla dzieci, więc Leo będzie przeszczęśliwy. Potem jeszcze mamy dwie sprawy do załatwienia, także no co, jedziecie razem z nami, a ja lecę w tę śnieżycę. <laughs> Tak, jedziemy powolutku i działamy, także uważajcie na drogach, szczególnie teraz, kiedy taka okropna pogoda.
Jedziemy powolutku i działamy.
Thinking twice. And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem
Jesteśmy na chwilę w Rossmannie, bo drukujemy zdjęcie na dzień babci i dziadka, takie ładne, fajne. I muszę wziąć jakąś szybką, zdrową przekąskę. Zobaczcie, moje ulubione, najlepsze chrupeczki. I widzę nowy smak, więc no niestety, ale muszę się na nie skusić. Myślę, że będą najlepsze, bo ulubione moje to te solone. Ale to może być pycha. No i tak, wzięłam dwie paczki. Jedne zaraz sobie spróbujemy, a drugie zabieram do domu. No jestem ciekawa tego smaku, bo tak jak mówię, to są najlepsze moje soczewicowe chrupki. Także mam nadzieję, że ten smak będzie sztos. Dobra, trochę pika, bo odpięłam pasy.
Za wcześnie.
No i no za wcześnie. I tak jak wam mówiłam, to jest sztos. To jest tak pyszne. To jest taki kremowy.
Ale daje na cały samochód.
A ja idę robić rzęsy. Zaraz wypiję wodę u Ramony. Z tyłu Leo. I jest naprawdę pychota. Także polecam wam serdecznie. Pychotka. Okej, jesteśmy jeszcze pod Leroy. Wpadamy tu po kilka rzeczy. I co? Ja chciałam kupić... Zaraz wam pokażę co, może to tu dostanę, bo nie chce mi się zamawiać tego online. Leoś jeszcze chce poszukać jakichś kwiatków, kwiatka jakiegoś w sumie, na dzień babci. Dla dziadka już mamy czekoladki, także babci się marzy duży kwiat, więc idziemy szukać i Leoś coś zaraz wybierze. Patrzcie, już Krzyśka ręce swędzą za kwiatkiem. Już on coś tu patrzy.
9,99?
No, powiem ci, że nie wiem, mi się nie podoba ten kwiatek. Skrzydło kwiat, to chyba wiem. No dobrze, jesteśmy, wróciliśmy. Siadam sobie tutaj na chwilkę, dlatego że słuchajcie, za sekundę czeka nas już ogarnianie dzieciaków. Powiem wam, że trochę nam się zeszło.
Nie wiem, czy... Wołałeś mnie?
A jest Leosia wędlinka?
Chyba jeszcze powinna być.
Gdzie?
Właśnie, to jest po prostu odwieczny problem. Nie mogę nic znaleźć w lodówce.
Ja nie widzę.
No musisz, kochanie, poszukać, no gdzieś musisz poszukać.
Dobra, chodźcie. Dobra, chodźcie. Dobra, zobaczymy.
Powinna być, a jak nie, to ta też jest bardzo dobra. Leoś ma takie sprecyzowane kilka rodzajów wędlinek i tylko takie je. A teraz chcę właśnie kanapkę z serkiem i z wędlinką. Także zobaczymy, czy Krzyśkowi uda się znaleźć, czy raczej nie znajdzie. Ja już Wam mówiłam, zawsze się z tego śmiejemy. Wy też mi pisałyście, że wasi mężowie zaglądają do lodówki i nigdy nic nie mogą po prostu znaleźć. Mam nadzieję, że sobie poradzą. Więc zobaczymy, czy znajdzie, czy nie znajdzie. Dobrze, więc trochę nam się zeszło. I też, wiecie, dzisiaj no niestety będę musiała sobie wydłużyć moje okno żywieniowe i co za tym idzie, to, że jutro nie rozpocznę go o godzinie 10, o godzinie 10:30, tylko pewnie myślę po 11. Ale nie o tym, nie o tym, kochani. Wróciliśmy, kupiliśmy piękne dodatki do prezentu dla dziadków, także mam nadzieję, że będą przeszczęśliwi i zadowoleni. Leoś sam wybierał, więc no mam nadzieję, że będą się cieszyć. Jak widzicie, rzęsy zrobione, henna bardzo delikatna, ale zawsze, wiecie, zawsze to troszeczkę fajniej to wygląda. Więc tak, to tyle, co Wam teraz chciałam powiedzieć. Kolejna rzecz jest taka, kochani, że zdecydowaliśmy się, jeżeli chodzi o ogród, jeżeli chodzi o warzywnik, że nie będziemy siać, wysiewać pomidorów, papryki, na przykład pora i takich innych rzeczy. Kupimy po prostu rozsady w maju, na przykład pomidory, paprykę i inne rzeczy i już kupimy gotowe rozsady. Natomiast jeżeli chodzi o sianie, to będziemy siać pod koniec marca różnego rodzaju, różne typy sałat, rukole, roszponkę, szpinak, kolendrę. To wszystko będziemy sadzić. Moi rodzice tak robili, wysiewali, więc kupimy nasionka i po prostu będziemy sadzić. Moi rodzice zawsze tak robili, no i wydaje mi się, że no nie będziemy sadzić od podstaw, wiecie, jeszcze papryki, pomidorków i innych rzeczy. Myślę, że posadzimy sobie sałatę właśnie, rukole, szpinaki, kolendry pod koniec marca zaczniemy. A wiecie, kupimy gotowe rozsady, jeżeli chodzi na przykład o paprykę, czy pomidory, różne odmiany, czy pora, czy jakieś tam inne rzeczy. Cały czas ja się jakby w ten temat wkręcę. No nie widzę takiej potrzeby, żeby już na przykład samej zacząć sadzenie. Poza tym styczeń, w styczniu wiem, że się sadzi paprykę, jakieś tam może inne rzeczy. Uuu, masz swojego królisia, rulisia? Jaki czyściutki jest! O! Nelcia ma takiego króliczka od urodzenia. No super! Nelcia ma króliczka i cały czas go ma tak naprawdę od urodzenia. Więc to jest taki króliczek, ja się śmieję, śmierdziuszek, brudasek. No bo wiecie, ona cały czas go ciąga, przytula, śpi w nim w każdą noc. Także ma królisia. Więc to tyle, jeżeli chodzi o sprawy ogrodowe. Na pewno będziecie przychodzić przez ten czas z nami.
Trzeba będzie ładnie rozgrabić, przygotować warzywnik. Mamy na niego w tym roku też kilka pomysłów, więc taki jest plan. Nie bierzemy się za sadzenie już teraz, tylko tak jak mówię, wtedy, kiedy przyjdzie czas. No i tyle. Za chwilę pokażę Wam jeszcze, co kupiliśmy w Leroy, po co tak biegłam do Leroy. Kupiłam też mojej mamie, więc za chwilę Wam to wszystko pokażę i będziemy dalej działać z tym vlogiem. Kanapki. Jeszcze będziesz jadła kanapki. I zobacz, czy tata ma wędlinkę, Leosia. No. Dobrze, więc ja kończę, bo teraz ogarniamy życie. Odezwę się do Was później z kuchni i dzisiaj szybka kolacja, co? Krewetki. Ale muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o krewetki, to ja, wiecie, no nieskromnie powiem, dobra jestem w te kloski, jeżeli chodzi o przygotowanie krewetek. Natomiast jest w Thermomixie przepis na rumienienie, rumienienie? Tak, zarumienienie krewetek. I to jest petarda. One są tak smaczne, nie suche, nie za, wiecie, takie przesuszone, przesmażone, przepyszne. Sprawdźcie sobie przepis rumienienie, zresztą pokażę Wam krewetek. Rewelka wychodzą i do tego tościk wiedzie. No, pokażę Wam na pewno, jak te krewetki robię. Więc dobra, jestem, wróciliśmy. Taka zamieć śnieżna była w tamtą stronę, matko, że po prostu jak z horroru. Aż Leo mówi, mamo, boję się. Ja mówię, nie, Leosiu, to tylko śnieg, nie bój się. Uciekamy do kuchni. Krzysiek bardzo chciał jakiś kwiatek doniczkowy. Ja mówię, że a nie wiem, czy nam potrzebny. I wzięliśmy za 10 zł taki mały kwiatuszek, dlatego że jak wiecie, hiacynt już tutaj pada nam, a mam tą złotą doniczkę cały czas do wykorzystania, więc zobaczyłam takie maleństwo, takie maleństwo, zobaczcie, za 10 zł w ogóle jaka cena. I patrzcie, jakie miałam oko, idealnie tutaj pasuje. I pokazałam mojej mamie, bo była u nas na chwilę i mama mówi, że to jest trujący kwiatek, więc żeby z nim uważać, ale wiecie, ja ten kwiatek postawię sobie tutaj, będzie tak fajnie, przyjemnie i zielono, więc tak, na taki kwiatuszek tutaj się, zobaczcie, zdecydowaliśmy w Leroy. Muszę jeszcze się zainteresować. O, czekajcie, zapytać mamy, jak go podlewać, bo kompletnie nie znam się na kwiatach. Krzysiek, nie wiesz, jak go podlewać, nie?
Nie, ale poradzę sobie.
Ale poradzi sobie, więc nie będziemy pytać, Krzysztof sobie poradzi, a wy będziecie razem z nami obserwować postępy, jak ten kwiatek daje radę. Pytaliście się mnie ostatnio, kilka z Was, o krewetki, czy te krewetki z Biedronki, które kupuję, są dobre i powiem Wam, że są naprawdę pyszne. Ja je bardzo lubię, naprawdę <laughs> bardzo, ale to bardzo, więc Wam polecam. Myślę, że Wam posmakują na pewno, tak jak smakują również i dla mnie. Także jak ja krewetki odmrażam, wrzucam je sobie po prostu do miski, zalewam je wodą i one sobie fajnie dochodzą do siebie. I tak, możecie zauważyć, że jest tylko jedno krzesło tutaj. Dlaczego? Bo też ostatnio było kilka pytań, czy Śnieżka dalej wariuje i czy nam wszystko Śnieżka dalej gryzie, więc odpowiedź jest taka, że różnie to bywa, ale ostatnio zaczęła się kręcić wokół tych krzeseł, tych foteli, więc jak nie ma nas w domu, jak gdzieś wychodzimy, to po prostu fotele wystawiamy sobie do korytarza, bo tu jest bramka i tutaj ona nie wchodzi. Także tak jest po prostu nauczona, także tak, jeden fotel jest, resztę zaraz przyniesiemy. Wrzucam krewetki, odmrożę je sobie, w międzyczasie coś zrobię, a później wrzucamy do Thermomixa. Ok, krewetki już się rozmroziły, zaraz Wam pokażę ten przepis i zaraz Wam pokażemy coś jeszcze i pokażemy Wam, co my będziemy dzisiaj robić, za co się dzisiaj weźmiemy. I już zaraz Wam tutaj pokażę na Thermomixie, jak wygląda ten przepis. Zobaczcie, to jest to delikatne rumienienie krewetek. Jak wiecie, ja krewetki robię sama, uwielbiam. Chociaż Thermomix ma super zupę krem z krewetek, krewetki w sosie maślanym też rewelacja, ale to odkryłam przez przypadek. Chciałam sobie zrobić grzanki z krewetkami i nie za bardzo chciało mi się, wiecie, smażyć i robić po prostu krewetki. I mówię, a spróbuję. I one wychodzą takie idealne, takie soczyste i tak naprawdę, zobaczcie, musimy wlać tylko olej bądź oliwę z oliwek, dodać czosnek lub cebulę, ja dodaję czosnek i potem, słuchajcie, patrzcie, wrzucamy krewetki i one, żeby nie rozpryskiwało, prawda, tutaj sobie ustawiamy 4 minutki, doprawiamy do smaku i mamy gotowe pyszne krewetki. Do tego tościk na przykład z awokado, czy z rukolą, nie wiem, z jakąś sriraczą, rewelacja. Także dobra, ja za chwilę zabieram się za krewetki i w międzyczasie coś Wam pokażemy jeszcze. No dobra, i już Wam mówię, po co pojechaliśmy do Leroy, bo mówiłam Wam, że mogę to zamówić przez internet, ale ja już chciałam na już.
No właśnie.
I pojechaliśmy, słuchajcie, po kiełkownik, kiełkownicę do robienia, przygotowywania kiełek. I Wy mi tam napisaliście bardzo dużo komentarzy właśnie dotyczących tej kiełkownicy, że możemy zrobić kiełki swoje w słoiku, nie potrzebujemy do tego kiełkownicy. Podsyłaliście mi też prywatnie na maila linki. I ja dzisiaj pokazałam tą kiełkownicę, ona była w Leroy. Pokazałam Ci, nie, tą kiełkownicę i Krzysiek stwierdził, że dobra, 60 zł, 59 zł, zestaw kiełek, były tam kiełki brokuła, ona ogólnie była trzypiętrowa, ale Krzysiek mówi tak, ja kiełek nie jem, nasze dzieci kiełek nie jedzą, to jest pierwsza sprawa, więc ja sama bym tego nie ogarnęła.
Tak. Tak.
No w sumie kurczę, 3 piętra,
No właśnie, a kolejna rzecz to jest taka, że no robimy to pierwszy raz.
nie wiemy, czy nam to wyjdzie, chociaż ja pamiętam, że za dzieciaka zawsze tą rzeżuchę się robiło, nie?
No właśnie. No tak, ale na początek myślę, że to, co kupiliśmy, jest super.
I nawet na Wielkanoc robiłam. Tak, więc już Wam pokazuję. 15 zł to kosztowało. To jest takie coś malutkie. Smak zdrowia, mieszanka francuska, nasiona na kiełki. Mieszanka francuska zawiera koniczyny, rzodkiewki, lucernę, koper, szczypiorek. I to jest kiełkownica wielokrotnego użytku.
No właśnie, no właśnie.
Sposób produkcji kiełków znajduje się na odwrocie etykiety, więc coś takiego. I to jest optymalna taka ilość pewnie dla mnie. Jeśli nam się to sprawdzi, jeśli ja będę te kiełki rzeczywiście tak często jadła i dodawała je tak często jak chcę do swoich posiłków, no to wtedy możemy pomyśleć, tak jak powiedziałeś, nie o tej większej.
No tak. No właśnie to chciałem powiedzieć, dokładnie. Jak to się będzie sprawdzać, to wtedy
Dobra.
Chyba będę potrzebowała...
Ja mogę otworzyć, bo tam jest chyba taśma.
No dobra, to Krzysiek otwiera.
Dobra.
Krzysiek otwiera i <laughs> wracamy zaraz do Was.
Dobra.
I zobaczcie, jest to coś takiego.
Ciach, wygląda to tak.
Wygląda to tak. Pod spodem
Tam widzę sposób, o, jest instrukcja.
jest sposób. Patrzcie, jest instrukcja.
<clears throat> Mamy. Sposób produkcji kiełków, ale fajnie, produkcji. Ułóż naczynie na powierzchni.
Dobra, to sobie poczytamy. Naczynie ustaw w jasnym, nienasłonecznionym miejscu.
Dobra.
Może na wyspie stać, nie? Kiełki są gotowe do ścięcia i spożycia.
No.
Gdy osiągną 3-4 cm wysokości, po wykorzystaniu ściętych kiełków naczynie należy dokładnie wyczyścić. I co? I dopiero jak one już będą, to potem będzie można kolejny raz, tak?
Tak, dokładnie.
Te sobie zbierzemy, nasze plony, zjemy, a później będziemy mogli kupować kolejne.
Zaraz zobaczymy, jak to się otwiera.
Dobra. Kto sieje?
Zaraz zobaczę, jak to się otwiera. Chcesz ty? Czy ja?
Powiem Ci, że no nie wiem, obojętne mi to.
Dobra, to ja.
Dobra. O, i zobaczcie, to jest ta mieszanka francuska.
Tak.
Mówię, no w tamtej trzypiętrowej były oddzielnie kiełki, rzodkiewki, brokuła, lucerny. Mi bardzo zależało na kiełkach lucerny, bo z tego co wiem, to jest bardzo zdrowa. No i kiełki rzodkiewki też bardzo lubię. Dobra, to będziemy działać. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że fajnie nam się to sprawdzi. Mogliśmy też to zrobić w słoikach, tak jak mówiliście, ale myślę, że to jest taka, wiecie, tak, wielokrotnego użytku, więc zaraz będziemy działać.
No tak. Ale w sumie 15 zł.
A ja w międzyczasie działam z krewetami. Dobra, Krzysiek tutaj będzie działał z sadzeniem, a ja, tak jak mówię, w międzyczasie wstawię krewetki, bo jest dość późno i trzeba działać, także ja... Uhu, wow. Dobra, jeszcze raz działamy.
I was the girl all alone in the corner, drinking by herself on a Saturday night. You were the guy with your friends at the doorway, pretending that you had the time of your life. Had we met before, instant chemistry? I was so glad you came.
Co ty tam już zrobiłeś? Wsypałeś te nasionka?
Wsypałem nasionka, tak. Teraz to zaleję wodą i odczekamy 2-3 godziny.
Czyli tak, zalewamy nasionka wodą, odczekujemy 2-3 godzinki, wylewamy tę wodę z powrotem.
Tak. Tak, płuczemy, płuczemy, później nasionka sypiemy tutaj na siateczkę i zalewamy wodą.
Dobra. A jaki jest okres w ogóle, wiesz,
Czego?
wzrostu? Spryskuj nasiona, wymienię wodę w naczyniu 2 razy dziennie.
Będziemy czekać. Ciekawe, jaki okres jest, żeby one, wiecie, zaczęły rosnąć. I zobaczcie, tak to wygląda. Jeszcze troszeczkę tutaj sosiku u mnie jest, bo dałam trochę wilgotne krewetki. No one są przepyszne i soczyste. I ja zrobię sobie do tego, nie, nie będę robiła sobie tosta, już nie, bez tosta. Dam trochę sriraczy, ja mam tutaj mayo chili sos, no i troszeczkę tych płatków chili, trochę soku z limonki i lecę, bo już naprawdę ślinka mi cieknie. Także ja dałam 156 gramów, z powodzeniem możecie dać oczywiście mniej, trochę więcej, jak już tam uważacie, zrobić sobie też takie krewetki na kanapkę, bo to naprawdę jest super, jak tostujecie sobie pieczywko, dodajecie pesto, awokado i na to układacie sobie właśnie krewetki i dodajecie sriracha. Polecam serdecznie. Ja zjem sobie tak z miseczki i wiecie co? Nie, nie będę brała pieczywa. Nie, nie, nie. Chyba że wezmę sobie taką grzankę, kiedyś kupiłam w Biedronce malutką. Zobaczymy, ale no zobaczcie, wychodzą piękne.
Had we met before, laugh innocently, but it didn't feel.